Witam widzowie, jak widzicie mamy już model gotowy do malowania. Wyszedł, fajnie wyszedł, ok jest. I teraz szybkie wprowadzenie, bo zaczynamy zaraz malować. Pomaluję to dwuczęściowo tak naprawdę, osobno pomaluję cały tutaj rękojeść, oprócz tutaj tego wiadomo, to pomalujemy potem gunmetal. Ja sobie to podwieszę tutaj, złapiemy to, to znaczy tu obkleimy wszystko za pomocą taśmy malarskie, malarskiej, podwieszę sobie to, pomaluję najpierw całą rękojeść, dwie warstwy dam, następnie poczekamy, potem obkleję tutaj, tutaj za pomocą taśmy malarskiej tą rękojeść już pomalowaną, podwieszę sobie to do góry nogami, czyli tak będzie zwisać i pomaluję całe ostrze w kolor gunmetal. To jest taki trochę lakier z tego co czytałem, podkładowy. A jak już będziemy mieć wszystko pomalowane, to wtedy za pomocą farbek zrobimy. Użyjemy tak naprawdę, to są farbki Fanatic Starter z firmy The Army Painter. Użyjemy niebieski tutaj do run, czyli te wszystkie tutaj wypełnienia w środku damy na niebiesko. Użyjemy biały, chcę zrobić taki efekt jakby mrozu na tym toporze. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Runy sobie pomalujemy chyba na złoto, żeby wyodrębnić je. Plus jeszcze w rękojeści te takie tutaj, co są wżery w rękojeści wydrukowane. Pomalujemy, znaczy może nie o tyle pomalujemy, tylko za pomocą czarnego spróbujemy takie, takie wiecie, linie zrobić. Dobra, farb, o, farby jeszcze spray, ja wam wrzucę zdjęcia. To jest R A L osiem tysięcy dwa, lakier Gunmetal takiej firmy. No i same farbki, to jest kolekcja chyba dwunastu farbek czy dziesięciu firmy The Army Painter. Dobra, ja sobie przygotowywuję tutaj, widzimy się za chwilę. Ja wam widzowie mówię, przygotowuję się, ale zapomniałem o najważniejszym, czyli taśma malarska. Chciałbym wam tak na szybkości to pokazać, jak to będzie wyglądać. Ogólnie zasada prosta, to wszystko robimy dookoła, to wszystko dorobimy dookoła, bo on będzie podwyższony od góry. Tutaj trzeba jakoś dojść, więc możemy przypadkiem tutaj pomalować. Plus montujemy tutaj taśmę na, na tym tutaj w takim wyżłobieniu, z drugiej strony również. Ja to wszystko zrobię, zaraz wam pokażę efekt końcowy.
Z popiołów Hellady w mroźny świat, bogobójca znów wyrusza w krwawy szlak. Topór Lewiatan błyszczy w dłoni mej, runy
Dobra, mamy gotowe. Jak widzicie, trochę czasochłonne to jest, ale warto tak naprawdę, żeby się fajnie trzymało. Teraz robimy tak, że ja sobie tu miejsce robię, podwieszam to, no i malujemy pierwszą warstwę lakieru brązowego. Mamy już wszystko podwieszone. Kwestia tak naprawdę pomalowania. Zrobimy to oczywiście na dwie warstwy. I będę sobie to po prostu tutaj mieszał, żeby wszystko było ok. Jest wszystko git oklejone. Zaczynamy. Lakier brązowy.
płoną, nikt nie ucieknie.
Dobra, wyschło. Lecimy drugą warstwę. Ostatnią, mam nadzieję.
Kratos cień gniewu i stali, Lewiatan
Magda Gessler akceptuje. Wyszło idealnie. Z tym, że wyszło idealnie, ale wyszło idealnie. Powtórzyłem, że wyszło idealnie. Nie, wyszło bardzo fajnie, podoba mi się. Ja sobie to wezmę teraz. Brązowy mamy skończony na ten moment. Ja sobie to wezmę, ściągnę, ściągnę sobie folię, tą taśmę malarską, obkleję sobie tutaj kawałek, żebyśmy nie pomalowali przypadkiem na, na, w gunmetal. No i zaraz po, podwieszę cały topór i malujemy tak naprawdę w gunmetal oszcze, a potem farbki.
w dłoniach burzę rozpali. Nordyccy bogowie, runie wasz tron. Ojciec co w gniewie rozrywa czas i dom. Midgard drży, gdy stawiam krok. Synu boku, a w oczach wciąż gniew i mrok. Odin i Thor, wyczekajcie tam.
Dobra. Mamy przygotowane. Według mnie ten gunmetal jest bardzo fajnym kolorem. Mega fajnie mi się nim sprayuje, ale problem jest taki, że jest mega też drogi. Taka puszka sześćdziesiąt złotych. Jak widzicie, dałem tutaj po prostu, bo będziemy ten cały element tutaj malować, ale dwie warstwy walniemy, mam nadzieję, że starczy, bo nie wiem, mało zostało. Lecimy z koksem. Jest mega, zrobimy jeszcze szybką warstwę, niech to po prostu przeschnie i lecimy dalej. Ogólnie pierwsza warstwa bardzo dobrze pokryła, więc na szybkości psikniemy wszędzie za pomocą, to znaczy z gunmetalem drugą warstwę zrobimy, no ale według mnie wygląda fajnie, super. <laughs> Lecimy. O, coś się przyblokowało.
No się okazało, że się przyblokował, nie wyczyściłem i się niestety przyblokował ten. Zaraz wracam. Dobra, musiałem, musiałem przeczyścić dyszę za pomocą alkoholu izopropylowego, ale działamy dalej. Dobra, zostawiamy to na jakieś pół godziny i kończymy tak naprawdę malowanie za pomocą farbek. Na ten moment według mnie wyszło giga dobrze. A, widzowie, jeszcze taki protip, żeby sobie tak naprawdę dysza nie zastygła. Odwracamy tak, sikamy, dopóki nie zacznie sprężone powietrze lecieć. To jest sposób na to, żeby opróżnić tak naprawdę resztki, które zostaną w, w dyszy. Dobra, widzowie, mamy gotowe. Wygląda cudnie, zobaczcie zresztą. Samo ostrze jest, no, mega wyszło tak naprawdę. To, to zdejmę, to, to spokojnie, bo to na tym podwieszałem. Rękojeść również fajnie wyszła, fajnie się poszpachlowało łączenia, nie widać tak bardzo, bardzo ładnie to wyszło. A nawet jeśli są takie przerwy, to imituje to tak naprawdę drewno, więc jestem mega zadowolony. Dobra, plan jest taki, że ten wypełnienia tutaj run malujemy w kolor niebieski. Do tego chcę jeszcze zrobić za pomocą białym takim efekt jakby zmrożonego gdzieniegdzie przy tych runach. Mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie. Czarnym coś miałem robić, ale nie pamiętam co. Jak sobie przypomnę, to wam powiem. I złotym będziemy kończyć te runy tutaj. To, to, to. Zobaczymy, jak to tam dalej będzie wyglądać. Nie ma co przedłużać. Zaczynam malować. Czy mam jakieś uwagi do tego? Nie mam. No, proste malowanie. Ten kolor jeszcze gunmetal, on jest takim trochę podkładem też. Jako podkład możemy to używać, więc farbki, które tam mam akrylowe, one fajnie to będą wypełniać. Dobra, lecimy z koksem.
Wasz koniec nadchodzi, ja jestem kat. Kratos, cień gniewu i stali, lewiatan w dłoniach burzę rozpali. Nordyccy bogowie, runie wasz tron. Ojciec, co w gniewie rozrywa czas i dom.
Mamy już tu całość pomalowaną, jeśli chodzi o niebieski. Wygląda super, fajnie. Dobra, ja maluję dalej. Zrobię przerwę, pokażę Wam efekt tak naprawdę finalny, jaki mam pomysł. Dobra. Cięcie. Dobra widzowie, mam pomalowaną tą stronę, zobaczcie, tak to wyszło. Trochę tutaj te runy pomalowałem na złoto, trochę akcentu białego dodałem, niebieski również. Tutaj zrobiłem tak, przynajmniej się starałem, żeby było tak efekt zmrożonego ostrza. Zrobiłem to tak, że za pomocą białego pomalowałem. Poczekałem chwilę, wytarłem to ścierką, więc zostały takie ślady i taka biała poświata. I tu ostrze zrobiłem podobnie. Z drugiej strony również to samo zrobiłem, tak to wygląda, możecie zobaczyć, zaraz Wam jakieś zdjęcie wrzucę z bliska. Ja działam dalej, będziemy robić trochę czarnych akcentów na całej rękojeści dam, no i drugą stronę sobie skończę i myślę, że tak to zostawię. Dobra, widzimy się w podsumowaniu. Dobra widzowie, podsumowanie małe. Mamy pomalowany. Mam porobione takie czarne na rękojeści, co Wam w zdjęciach tutaj pokażę. Ostrze mamy pomalowane, jest zrobiony taki efekt niby mrozu. To dość fajnie nawet wyszło, bo pomalowałem trochę za pomocą białej farby, nie podobało mi się, wziąłem ściereczkę, zacząłem to przecierać, więc wyszły takie jakby zamarznięte elementy. Jedynie co miałem problem, to pomalować to, nie miałem na to kompletnie żadnej koncepcji. Więc zrobiłem te runy tak. To oczywiście jest zrobione wszystko lakierem bezbarwnym, matowym, zabezpieczone i myślę, że projekt jest skończony i gotowy. Teraz w następnym odcinku podsumuję tak naprawdę koszt, czas budowy, czas druku oraz ile pieniędzy na to poszło. Do zobaczenia, hej!